Program Farma to pierwsze takie reality w Polsce. Uczestnicy są zamknięci na odludziu w gospodarstwie bez bieżącej wody, prądu i bez dostępu do internetu. Ich zadaniem jest przetrwać i wygrać sto tysięcy złotych. Pierwszą uczestniczką, która opuściła farmę, była Kinga. Nam opowiedziała, jak wspomina swój pobyt. Zdecydowałam się na udział w programie Farma, ponieważ chciałam przeżyć nową przygodę i sprawdzić się w innych, nieco trudniejszych warunkach. Przy tym wszystkim zależało mi na poznaniu nowych ludzi i zwierząt. Chciałam przekazać swoją dobrą energię i doświadczyć czegoś, czego jeszcze nie znałam. Brak bieżącej wody był niezłą niespodzianką, ale musiałam się dostosować do panujących tam warunków. Jednak szybko odnalazłam się w nowym świecie i przygotowanie kąpieli stało się dla mnie pewnego rodzaju rytuałem. W takich chwilach człowiek docenia komfort swojego codziennego życia. Brak prądu wiązał się z tym, że trzeba było kreatywnie podejść do przechowywania mleka czy podtrzymywania ognia podczas przygotowywania posiłków. Ku mojemu zaskoczeniu, brak dostępu do telefonu i internetu nie stanowił dla mnie aż takiego problemu. Okazało się, że jest to świetny moment na to, aby nie rozpraszać swojej uwagi i skupić się tylko na tym, co jest tu i teraz. Dzięki temu bardziej doceniałam kontakt z naturą. Na farmie miałam dużo ciekawych, a wręcz wyjątkowych chwil. Jedną z nich jest nawiązanie niesamowitej więzi ze zwierzętami, a zwłaszcza z krówkami, Tosią i Balbinką. Podczas dojenia Tosi uspokajałam ją swoim głosem i dotykiem, a to powodowało, że okazywała mi swoje zaufanie. Podobnie było z Balbinką, podczas dyżurów mogłam usiąść koło niej, wesprzeć ją w tej wyjątkowej chwili oczekiwania na narodziny cielaczka. To najbardziej zapadło mi w pamięć, czyli chwilę, kiedy dajesz coś dobrego od siebie i dostajesz w zamian coś wspaniałego. Oczywiście za pobytem na farmie i poczuciem, że mogę zrobić coś dobrego dla zwierząt i ludzi. W tym miejscu było mnóstwo obowiązków, których wykonywanie sprawiało mi radość. Kontakt ze zwierzętami i ludźmi jest czymś, co zostaje w sercu i potem tęsknisz za tym, czego doświadczałeś. Miałam trochę za mało czasu, by przekonać do siebie wszystkich, ale mam nadzieję, że po programie nadrobimy wszystko. Uważam, że przyjaźnie w takim programie są możliwe, ale należy pamiętać, że niektórzy kierują się strategią i tak naprawdę po emisji okaże się, czy te relacje będą podtrzymane. Ze wszystkimi nawiązałam więź, bo od samego początku integrowałam grupę i sprawiłam, że szybko zapamiętali swoje imiona, co pozwoliło im na łatwiejszy kontakt. Na farmie bardzo przydatne są kalosze i ogólnie strój roboczy, bo praca w tym miejscu nie za bardzo pozwala na rewie mody. Oprócz tego polecam rękawice do cięższych prac i zapałki, które pomagają w utrzymaniu ognia w kuchni i kominku.